A zasady znasz wszystkie, jakie są podczas meczu?
Tak jest. Często przyjeżdżam, także jest wszystko w porządku.
A ile jest okrążeń w trakcie biegu? Ile zawodnicy jadą okrążeń?
Nie odpowiadam na tak trudne pytania.
Są to wszystkie piękne kobiety, które będą miały okazję być podprowadzającymi w sezonie dwa tysiące czternastym na meczach gorzowskiej Stali. Gratuluję, gorące brawa dla wszystkich pań, które zwyciężyły, które przeszły wszystkie etapy tego castingu. Ja podpowiem, że zgłosiło się ponad pięćdziesiąt uczestniczek. Dziękujemy serdecznie.
Musimy teraz stworzyć mocny zespół, żeby się dobrze prezentował pod taśmą, żeby nie było stresu przede wszystkim, jak dziewczyny wyjdą już na tor i żeby były pewne siebie. Więc zaczynamy już zajęcia przede wszystkim nad układem ruchowe i, i nad zgraniem się wspólnie przede wszystkim.